Dlaczego w Łodzi nie wychodzi, wyjaśnię w tym krótkim komentarzu. Wszyscy wiedzą, że prezydent miasta Łodzi popadła swego czasu w konflikt z prawem i została prawomocnie skazana za poświadczanie nieprawdy w dokumentach. Teraz okazuje się, że przewodniczący Rady Miejskiej w Łodzi ma poważne problemy z prawem i strasznie je lekceważy. Nie dość, że zasiadał w Komisji do Spraw Zwalczania Problemów Alkoholowych przy prezydencie, za co otrzymywał gratyfikację od osoby, którą powinien kontrolować, to jeszcze na dodatek zasiadał w dwóch radach spółek nadzorczych, chociaż tego zabrania ustawa. Pazerny przewodniczący, kiedy sprawa wyszła na jaw, natychmiast zrezygnował z jednej z tych spółek i szybciutko oddał pieniądze, które tam zarobił. Problem w tym, że wcześniej również poświadczył nieprawdę. Oświadczył, że może w Radzie Nadzorczej spółki zasiadać, wiedząc, że to jest zabronione. Przy okazji wyszło na jaw, że kierowca woził go służbowym samochodem na posiedzenia rady w innych miastach, co jest nadużyciem funkcji. Teraz jeszcze na dodatek okazuje się, że przewodniczący nie posiadał najmniejszych kompetencji. Podczas rozmowy przed kamerą z łódzkimi związkowcami w tożsamej spółce Zakład Wodociągów i Kanalizacji przewodniczący nie chciał zabrać głosu w sprawie, tłumacząc, że się nie zna w ogóle na sprawach wodociągów i kanalizacji. Jak to możliwe, że mógł zasiadać w Radzie Nadzorczej właśnie takiej spółki? To pytanie raczej retoryczne. Ale zasadne jest pytanie, jak taka osoba, która tak lekceważy prawo i tak omija przepisy i jest tak pazerna na władzę, może nadzorować prezydenta miasta Łodzi? Dlatego w Łodzi nie wychodzi.